Cześć mordy, z tej strony Kalu, witam was w kolejnym odcinku G T A pięć Policja. Tak, wiem, nie było odcinka ponad miesiąc, moi kochani. Zaraz będę się tłumaczył, dlaczego taki stan rzeczy, a nie inny, prawda? Natomiast dzisiaj oczywiście Rick Czulak wita was na służbie, ale mam głośną grę, masakra. W każdym razie, jeśli jeszcze chcecie G T A pięć Policja na moim kanale, zostawcie, moi drodzy, mnóstwo łap w górę. Myślę, że tak z dwadzieścia pięć tysięcy i lecimy z kolejnym odcinkiem, ale mam dla was jedną propozycję, taką bardzo istotną zmianę w tej serii. Ale o tym, moi drodzy, troszkę później, ponieważ teraz chciałbym przedstawić wam samochód, którym dzisiaj będziemy jechać na służbę. Lambo, kurczę, policyjny, no tego jeszcze nie było. To jest, moi drodzy, troszkę absurdalne, ale no to, to jest G T A, no trzeba to zrozumieć. W każdym razie, cieszę się, że jestem, mam nadzieję, że dzisiaj G T A nie będzie mi wywalać tak często jak e, przed nagraniem, ponieważ przed nagraniem wywalało mi co chwila G T A. W każdym razie, pewnie tytuł was dziś e, lekko zaciekawił. O co chodzi, moi drodzy? Niestety, złe rzeczy dzieją się w Los Santos, dotarła tutaj również zaraza, więc trzeba będzie tych ludzi, którzy nie przestrzegają podstawowych zasad, moi drodzy, odpowiednio ukarać za to. Będę oczywiście takie kalauty przyjmował. Oprócz tego, no skoro mam taki samochód, to też nie pogardzę jakimś fajnym pościgiem, nie? Na razie jednak nic się nie dzieje i cisza na rejonie, więc no czekam na jakieś, moi drodzy, wezwanie. Okej, i już widzę, że dostałem wezwanie. Okej, jakiś podejrzany, moi drodzy, nie zachowuje podstawowych zasad kwarantanny, więc oczywiście lecimy sobie, może wrzucimy sobie, już teraz nauczyłem się i to dzięki wam oczywiście, cyk, cyk, cyk i o. Teraz daję pościg, w sensie te światła policyjne, bo nie umiałem włączyć tej syreny, prawda? Teraz już wszystko bangla, patrzcie jak sobie nam lata to Lambo. Oczywiście nie będę się rozpędzał jeszcze do maksymalnej prędkości, bo po co? W każdym razie mega istotna zmiana, bowiem, moi drodzy, mógłbym powgrywać fajne maseczki, fajne stroje dla policjantów. Z tym, że Rick Czulak jest postacią wgraną w grze tutaj i nie jestem w stanie ani trochę ingerować w jego ubiór, o czym już mówiłem wcześniej. Dlatego co wy na to, aby stworzyć w tej serii, moi drodzy, dodatkową postać, którą gralibyśmy, moi drodzy, już konkretne role, na przykład rolę detektywa, prawda, i tak dalej, bo można byłoby ją przebierać. Od czasu do czasu wracalibyśmy do Ricka, dlatego prosiłbym was o zaznaczenie w ankiecie, czy dodatkowa postać tej serii to dobry pomysł. Jeśli tak, możecie wymyślić nazwę dla niej, oczywiście w komentarzu. A ja już tutaj obczajam, kto nie przestrzega podstawowych zasad. Halo, halo. Będę musiał zadzwonić chyba, tak jest, okej. Pim, pam, halo, halo, ja tak jak mówię, nie mam maseczki, jestem totalnie niezabezpieczony, nie? O! O, proszę pana, nie, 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 tak blisko nie będzie. Yy, zacznijmy konwersację na daleko. Czy wszystko w porządku? Dobrze się pan czuje, czy potrzeba jakiejś pomocy? Gość mówi, że czuje się totalnie źle. Zresztą widać, nie? Że coś z nim jest nie tak. Zobaczcie, jaki skruszony. To w takim razie ja, ja sugeruję, żeby pan się dostał do szpitala. Mogę wezwać odpowiedniej służby, jeśli oczywiście będzie trzeba. Poprosił, poprosił. Dobra, widzę, że z gościem nie jest dobrze, więc moi drodzy, e, odpowiednie służby już tutaj jadą. Jedzie specjalny I L S chyba. Przynajmniej tak było gdzieś tam w opisie tej modyfikacji. Tak jest, o kurde, ale to wygląda. Panowie, to już wasza działka. Ja stąd uciekam, bo no, Nie ma co się narażać, prawda? Ale gość ewidentnie chce współpracować, więc takim ludziom oczywiście będziemy pomagać. Zobaczcie, jaki biedny, nie? Ja jestem jednak tu od tych, którzy jednak nie będą się słuchać i nie chcą się słuchać, więc no czekamy na takich delikwentów. Na razie tutaj poszło dobrze, oczywiście kod czwarty. Wyłączam sobie syreny, ja się też uczę, bo tak jak mówię, taka przerwa to była naprawdę spora przerwa i chciałbym, moi drodzy, tę serię prowadzić dla was fajnie. Oczywiście będzie miło, jeśli macie jakieś fajne sugestie dla mnie i chcecie się nimi podzielić. Piszcie w komentarzu, co powgrywać, co pozmieniać, jak się zachowywać, nie? Okej, widzę, że kolejna osoba, ależ w tym Los Santos się dzieje. Ostatnio rząd wprowadził odpowiednie, moi drodzy, restrykcje i ludzie już wariują, nie? Zobaczymy, co jest tutaj. Okej, nie wiem, co to za wyzwanie, czy to jest pościg? Najprawdopodobniej do pościgu, moi drodzy, śmigam. O kurde, jest tutaj coś na czerwono zaznaczone. Stolen car, ktoś ukradł samochód i próbuje nim uciec. Okej, Rick Czulek wkracza do akcji, tym bardziej furką, którą dzisiaj mamy, nie? Ojejku. Stop. Kurde. No nie, ja coś czuję, że to będzie ciężki pościg. To będzie ciężki pościg, choć, choć mam, moi drodzy, naprawdę dobry samochód, nie? Moi drodzy, gonię podejrzanego, oczywiście potrzebuję wsparcia jakiegoś lokalnego, poproszę, chociaż mam dobry samochód, powinienem dać radę, zobaczymy. Zatrzymaj się, rzucam mu, moi drodzy, horna. Nic nie reaguje, niestety, nasz podejrzany. Nie chcę strzelać też po samochodzie, skoro ten samochód jest ukradziony, ale jeśli będzie to niezbędne, no to będę musiał to zrobić, niestety. Na razie podejrzany, moi drodzy, nie reaguje na nasze próby zatrzymania. To jest bardzo niedobry znak, że kurczę, może ten pościg potrwać. Mam też wgrane inne handlingi, tutaj te samochody niszczą się zdecydowanie bardziej, więc muszę uważać, nie? Podejrzany nie reaguje, podejrzany ani trochę nie reaguje, moi drodzy, na nasze pro- próby zatrzymania go. Będę musiał użyć siły, niestety. Strzelam po oponach, dostał w oponę. Dwóch typów, dwóch podejrzanych. Cały czas próbuję ładować, ale nic, nie wiem co z tym lokalnym pościgiem, muszę przyblokować. Podejrzany przyblokowany! Wkraczam do akcji, wyjazd gościu, wyjazd gościu, wyjazd! Jeden, drugi. Drugi ucieka, drugi ucieka. Kurde! Dobrze, stejzowany jeden, ale się, moi drodzy, zamotałem, nie? Ale dobrze, że mam wsparcie. No i świetnie, sytuacja ogarnięta, nie? Zachciało wam się kraść super samochody, co? Nie ma tak łatwo, koleżko, nie ma tak łatwo. Dobra, cyk, tutaj dwóch podejrzanych z, dw z dwiema kobietami. Patrzcie, jak sobie daliśmy radę pięknie, nie? Pan się będzie zaraz tłumaczył na komendzie, nie do mnie tutaj, zapraszam. Proszę uważać. Okej, widzę, że przeszukaliśmy go. Ma pistolet, też będziemy oczywiście sprawdzać jego numery seryjne. Ktoś ucieka, kurczę, z transportu, co się dzieje dzisiaj na mieście, masakra. Będę prosił o transport, z tym, że muszę wyłączyć syrenki, pyk, okej. Dwóch podejrzanych w jednym samochodzie, tak jest, bo to nie trzeba ich rozdzielać, prawda, bo oni się nie bili, ani nic, po prostu w jednym samochodzie się przydadzą, nie? Co się tam dzieje? Tam, kurczę, cały czas na mieście, moi drodzy, jakieś akcje, nie? Ja ich nawet tu sprawdzał nie będę, bo mam dużo więcej rzeczy do zrobienia, po prostu, okej. Dobra, zabierają ich, także co, wracamy na służbę. Kolejny delikwent, który nie przestrzega zasad, okej, ale w trochę Przypałowym rejonie, wiecie? Mam wrażenie, że tutaj może zacząć się zaraz coś dziać. Lepiej, żeby tak jednak nie było. Obym się mylił. Dobra, to gdzieś tutaj. To chyba drzwi numer cztery, z tego co dostałem informację. Halo, halo. U. Podejrzany nie otwiera. Albo go nie ma w domu, albo po prostu wie, kto do niego w tym momencie podbił. Dostał już cynk. Dzwonię jeszcze raz. Halo, okej. Czekamy na informację, gdzie jest podejrzany, bo nie ma go w domu ewidentnie. O, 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 dostałem, moi drodzy, z bazy informację. Porusza się samochodem o rejestracji trzydzieści początek. Czy to jest ten gościu tutaj? Najprawdopodobniej tak. Kurde, gościu, ty masz w domu siedzieć, a poruszasz się po mieście. No to jedziemy, spróbujemy, moi drodzy, coś zadziałać oczywiście, nie? Takie inne teraz syreny mogę sobie wbić, bo wreszcie się nauczyłem, dzięki, dzięki wam oczywiście. Jedzie gościu, takim fajnym, padającym w oko samochodzie, gościu. Zatrzymujemy się, proszę pana, zatrzymujemy się. Proszę pana, halo, halo, co to za jakieś próby ucieczki tutaj, o co chodzi? Rzucam syreny, gość ewidentnie, moi drodzy, rozpoczął pościg, nie chce zatrzymać się na nasze wezwanie. Halo, no przecież nie masz szans, gościu, ja jadę Lamborghini, no co ty? No patrzcie, jaki wariat. Wie chyba, co zrobił, nie? Złamał zasady, tym bardziej, że może być jeszcze zarażony. To ja kurde nie wiem, nie? Nie wiem, jak do niego podejść. Jednak bezpieczeństwo Ricka jest najważniejsze. Halo! Kurde, no typ się nie chce zatrzymać, no niesamowite to jest, dobra. Nawet nie potrzebuję chyba wsparcia. Chociaż jak zobaczy więcej, więcej jednostek, to może się zatrzyma, nie? Bo ja nie chcę używać, moi drodzy, siły, nie chcę strzelać, ale tak jak mówię, jak będzie to konieczne, no to będziemy musieli to zrobić. Dobra, próbuję, próbuję, moi drodzy, taranować. Mam też fajny skrypt na naprawę samochodów. Kurde, co jest? Zgubiłem go, zgubiłem podejrzanego, nie mam pojęcia. O, gdzieś tu jest, dobra, jak on ucieka teraz? Dobra, nie, muszę zacząć strzelać, bo to nie ma sensu, nie? Dobra, pierwsza próba, cyk. Oberwał. Zatrzymał się. Ręce, tak jest. Zobaczył strzały i patrzcie, wysiada. Jazda, gościu. Zamiast, kurczę, wiecie, zatrzymać się i dostać mandat, to teraz pojedziesz sobie na komendę, nie? Tylko zabiorą cię też odpowiednie służby, bo ty jesteś podejrzany, ty powinieneś siedzieć w domu. Właśnie przez takich dzbanów się rozprzestrzeniają, moi drodzy, choroby, nie? Ma nieregularny, moi drodzy, oddech, no bo ty, gościu, jesteś zarażony najprawdopodobniej. A Rick, moi drodzy, no bez maseczki i w ogóle bez zabezpieczenia nic sobie z tego nie robi. Dobra, wiecie co? Yy, przepraszam po gościa, ambulans, bo chyba ambulans musi przyjechać i go stąd zabrać, no. Siadaj na ziemi, siadaj na ziemi. Nawet ja go nie chcę, moi drodzy, dotykać, no bo to wiecie, tym powinny się zająć odpowiednie służby. Niech jedzie do szpitala, a potem już oczywiście policja się nim zajmie, jak go najpierw opatrzą. Zdrowie przede wszystkim, prawda? Dopiero później wybryki, które gdzieś tam on zrobił. Czy co, wezmą go na ten, e, na ten taki fajny stół? A o, tak jest, patrzcie, jak to wygląda.
O kurde. Nieźle to wygląda, no ale dobrze, niech jedzie do szpitala, to dla jego zdrowia oczywiście. Muszę pamiętać właśnie, żeby wyłączać syreny, żeby one cały czas nie chodziły, bo no teraz było dosyć głośno, prawda? Auto mam zniszczone, ale to na koniec dniowy, moi drodzy, postaram się je naprawić. Aktywność mafii, F I B, dostaliśmy, moi drodzy, informację z F I B w tym momencie, że jesteśmy potrzebni. Gdzie dokładnie? Do kasyno! O kurde, mafia, porachunki mafii. Właśnie chciałbym, moi drodzy, stworzyć kolejną postać do tego, żeby właśnie ona była, wiecie, na przykład w F I B i załatwiała takie ostre kalauty, jak na przykład ten, do którego teraz jadę, nie? Jadę ewidentnie, moi drodzy, do jednego z grubszych kalautów w tym sezonie, bo kurczę, aktywność mafii to zwiastuje kłopot. Ja mam bardzo słaby arsenał broni w tym momencie, chociaż czekajcie, pod G coś mam. Gra, grab rifle, okej, czy mogę? Okej, wziąłem sobie broń z samochodu, miejmy nadzieję, że to działa. Okej, dobra, no nic, lecimy w każdym razie. Kilometr sześćset metrów do celu. Biały dzień, aktywność mafii, no ja pierdziu, co się dzieje, moi drodzy, w tym Los Santos, nie? Dobra, mamy kasyno, wyłączam syreny, żeby zobaczyć, o co chodzi. Okej, wsparcie przyjechało. Wow, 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 strzały, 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 strzały. Potrzeba SWAT, potrzeba SWAT, zdecydowanie. O kurde, mam rifle. Mam rifle oczywiście, przyjechało, przyjechali już no SWAty, no SWAT, dawaj, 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 bo strzelanina normalnie, strzelać bez rozkazu. Kurde, normalnie goście strzelaninę rozpoczęli, nie? Co się tu dzieje? Ale jaja. Czy co, wszystko mamy? Ale miałem broń w aucie, ja nawet nie wiedziałem. Wszystko wyczyszczone? Nie, oni jeszcze gdzieś strzelają. Ale fajnie słychać te syreny, które tam w oddali gdzieś, moi drodzy, cały czas działają. Co to za ludzie tutaj? Podjeżdżam. Okej, wywaliło mi G T A. Świetnie. Taka akcja i wywaliło G T A. Złośliwość rzeczy martwych niestety, moi drodzy, ale to nie wszystko. Jak się tam chłopaki uporali z mafią, to pięć kilometrów stąd ma miejsce kolejna scena, której oczywiście ta mafia ma jakiś udział, więc kurczę, lecimy tam do hotelu. cztery kilometry do celu, ja jestem wzywany aż z Los Santos, więc sprawa musi być naprawdę poważna. Dlatego, moi drodzy, co? Lecę na miejsce, miejmy nadzieję, że już nie będzie nic wywalać i zobaczymy, co się tam dzieje, nie? Tak samo muszę wyciągnąć broń z samochodu. Grab a rifle, okej, wyciągnąłem. No i co? cztery kilosy, let's go. Rick Czulak do zero zero, jestem w Sandy. Yy, oczywiście potrzebuję SWAT backup, bo tutaj, moi drodzy, w tym hotelu to ja nie wiem, co oni mogą robić. Czekaj na backup, bo oni wszyscy są podejrzani, moi drodzy. O! Shoot, szuty, szuty, Jezu, ile ludzi tu jest, co jest? Dobra, wjeżdżam tutaj. Jezu, oby znowu nie wywaliło. Chociaż zobaczymy, jak to będzie. Nie mam pojęcia, z której strony oni mogą mnie zajść. Patrzę z tamtej, patrzę z tej. Tutaj jest czysto w miarę. Dobra, zabezpieczam tę stronę. Okej, jeden dostał. Wow! Co tu robi Milton McIlroy? Co jest? Nie mam pojęcia, czy z góry jeszcze. Tutaj kolejni. Oni, co to? Jakieś goście w garniturach. Gar, gang garniturowców normalnie. Ej, bez skitu. Co jest? Dobra, tutaj SWAT próbuje podbijać. Ja też podbijam z tej strony. Ale grube akcje. Dobra, ten leży. Jezus, co to jest w ogóle za fura ich? Masakra. Próbujemy zabezpieczyć, moi drodzy, ten teren, ale nie jest prosto, bo oni jeszcze są u góry, nie? Ale dawno nie było takiej strzelaniny w G T A. Co?
Czulak nie żyje, czulak w szpitalu. O kurde. Ale zrąbałem. Nie patrzyłem, w ogóle nie kontrolowałem, moi drodzy, yy, stanu zdrowia, jak widzicie, ląduję w szpitalu. No niedobrze. Z tego co widzę, dali sobie radę, prawda? Yy, ja gdzieś mam tu swój samochód. Gdzie jest mój samochód? Gdzieś tutaj zniknął, niedobrze. Będę musiał, moi drodzy, sobie zespawnować nową furę, ale jak widzicie, yy, sytuacja opanowana, prawda? I teren zabezpieczony. Nie wiem, ile czasu spędził Rick w szpitalu, ale na szczęście nic wielkiego mu się nie stało. Dobrze, że miał kamizelkę na sobie. Czy gość właśnie y, rabuje y, <laughs> ciężarówkę pełną środków czystości? <laughs> Chyba ludziom naprawdę zaczyna, moi drodzy, świrować od tych wszystkich restrykcji. Tak jest, on się czaił na ciężarówkę. Proszę się zatrzymać, proszę pana, proszę się zatrzymać. Ja dostałem informację... No nie, no takim rupieciem nawet, no nie, że pan nie sprawia problemów, naprawdę. Proszę wysiąść, proszę wysiąść. Co ty chciałeś okraść, gościu, y, ciężarówkę pełną papieru toaletowego? No ja rozumiem, że, że jest teraz ciężko i że wszyscy zaczęli panikować, ale bez przesady, proszę pana, no. Poproszę o dokumenty. Skoro gość, moi drodzy, nawet nie chciał uciekać, to znaczy, że może nie jest z nim tak źle. Okej, nie ma pozwolenia na broń. Dobrze, to ja sobie sprawdzę w takim razie samochód, czy czasem czegoś w samochodzie pan nie ukrywa, skoro pan nie ma broni. F dziesięć naciskam, okej, cyk. Zaraz zobaczymy, czy gość czasem nie ma w środku, yy, prawda? Okej, nic nie ma. Ma <laughs> ręcznik. W zasadzie to tyle, nic ciekawego, nic złego, wszystko na zielono, więc okej. Ja zapraszam pana, bo yy, ogólnie to blokujemy ruch, więc się po prostu rozprawimy tutaj. Co się dzieje na mieście? Ty, to ta ciężarówka jedzie? Co jest, teraz ją gonią? Czy ja dobrą osobę zatrzymałem? Dobra, do widzenia, proszę pana. Proszę przestać mnie followować, niech pan wraca do domu. Ja złą, kurczę, osobę zatrzymałem, ale fuck up. To chodziło, że już ktoś ukradł tę ciężarówkę, a ja zatrzymałem jakiegoś biednego człowieka, który jechał z tyłu. Wybaczcie, Jezu, no tu jest pościg na, za tą ciężarówką, właśnie. Ale odwaliłem kaszankę, sorry, dobra. O, widzę, że go zatrzymali. Zatrzymali chyba, dobra. Suspect is on foot, okej, czyli gość zaczyna uciekać na piechotę chyba. Czy wy już... Gdzie on jest? Dobra. Okej, kosmita, co jest? To on już to ukradł, nie? Dobra, to ja w takim razie sprawdzę furę, no bo co mogę innego zrobić i stołujemy ją oczywiście na policyjny parking. <laughs> Ale odwaliłem kaszankę, nie? Sorry. O kurde, patrzcie, co tu jest. Pełno papieru toaletowego, mołotowy, medical maski. Ja cię, kurczę, gość naprawdę chciał, moi drodzy, chyba robić jakieś nielegalne interesy. Co chciałeś zrobić z tą ciężarówką, o? Nagle mi się napisy wyświetlają. Odwal się ode mnie! Wow! Może masz tego wirusa, do mnie powiedział. Uspokój się, człowieku. Dlaczego ukradłeś wszystko? Wszystko jest zarażone! Puść mnie! Ale jaja. Rozumiem twoje obawy, ale musisz się uspokoić, mówi Rick. Wszystko jest zarażone, wszystko, gościu, spokojnie. A dlatego on jest w stroju kosmity, bo on ma, moi drodzy, taką przyłbicę ubraną, nie?
<laughs> Ależ wezwanie. No dzisiaj, moi drodzy, mieszkańcy Los Santos ewidentnie e, panikują, prawda? Muszę wyłączyć te syreny, kurczę, bo mnie szlak trafi zaraz. Dobra, proszę pana, bierzemy pana tutaj. Oczywiście on jest pod wpływem chyba, zaraz sobie go sprawdzimy. No niestety będzie pan musiał ściągnąć tę maskę. Zabezpieczymy również tego tira, którego, moi drodzy, próbował ukraść. <laughs> Tir pełen papieru toaletowego, no tego jeszcze nie było. Tu traka poproszę w to miejsce. Niestety, chciał pan ukraść i być sterylny. Będzie pan niestety musiał na komendzie wśród innych osób siedzieć. <laughs> Haha, proszę. Gość jest pod wpływem i to zdecydowanie przekracza normy. Dobra, no co ja mogę, no jeszcze go mogę sprawdzić tylko w bazie danych. Yy, sprawdźmy go w takim razie. Richie Thorn, zobaczymy, czy gość jest poszukiwany, karany, czy coś w tym stylu. Yy, wszystko ma ważne w zasadzie, nie jest poszukiwany. No tylko niestety odbiło mu yy, w związku, moi drodzy, z nadchodzącą tutaj w Los Santos pandemią. Ja tego tira yy, postaram się, moi drodzy, przeparkować chociaż i oczywiście wezwę odpowiednie służby tutaj. Trzeba to oddać oczywiście tam, skąd ten gość to ukradł, ale w ogóle to był śmieszny call-out, bo ja na początku zatrzymałem złą osobę. <laughs> Dobra, kosmita zabierany, moi drodzy, przez panią blondynę tutaj do najbliższego komisariatu, a ja mogę jechać. Kod czwarty oczywiście i ruszamy dalej. Zobaczymy, co nam jeszcze przyniesie dzisiejszy odcinek, nie? No świetnie, no świetnie. Porwanie. Kto ko- ktoś kogoś porwał, moi drodzy. No to jazda, ale dzisiaj ludzie w Sandy broją, masakra. Dobra, z tego co widzę, jedzie ten nasz podejrzany po torowisku. Czy ja dobrze widzę? A nie, po tej drodze tutaj, która leci równolegle do torowiska. On kogoś porwał, według, moi drodzy, naszej centrali. Zobaczymy. Jest śledzony gość. Dobra, włączę, wiecie co? Okej. Co on zrobił? Wyrzucił typa. Dobra, typowi chyba się nic nie stało. Wyjazd, co jest, kurde? Co to ma znaczyć w ogóle? Co to ma znaczyć? Co to jest za porwanie? Co jest? Wyjazd. Taki typ porwał, to już bym myślał, że tamtego, że tego typa... O kurde! Że tamten typ porwie tego, natomiast jest tutaj zdecydowanie na odwrót. Moi drodzy, pieszy pościg. Staram się oddać strzały ostrzegawcze, nie chcę gościa zastrzelić, nie? Czy on, moi drodzy, reaguje na strzały? Czy może zareagować? Tego nie wiem, ale mamy, kurczę, problem, bo gość jest zdecydowanie szybszy ode mnie. Nie chcę go uszkodzić, naprawdę. Chciałbym go zatrzymać po dobroci.
Stop whatever the hell you're doing!
Okej, Rick krzyczy, moi drodzy, żeby się zatrzymał.
Stop!
Stop!
Police!
Już!
Looks like we're gonna have to do this the hard
No i pięknie. Po co masz sobie, gościu, narobić problemów? Ja cię nie chcę uszkodzić też. Porwałeś jakiegoś typa. Czemu ty chciałeś to zrobić? Co ty, chciałeś go sprzedać gdzieś albo jego narządy? Sprawdźmy gościa, czy nie jest poszukiwany jakiś albo coś, może premia będzie, jak będzie poszukiwany. E, licencję ma przedawnioną, ale no poza tym nic. Dobra, sprawdźmy, co z tym drugim człowiekiem. Chodź za mną, gościu. Okej, biegnie za mną. Coś, moi drodzy, jeszcze jest nie tak e, z jego trzeźwością. Czy to narkotykową, czy to e, po prostu alkoholową. Ale już za bardzo nie mam ochoty to sprawdzać. Transport po niego jedzie i bardzo dobrze. Ten drugi człowiek, trzeba sprawdzić, czy wszystko z nim w porządku, bo on, moi drodzy, wypadł. No niestety wypadł, więc ja bym Tak, wiecie, asekuracyjnie wezwał y, po prostu tutaj ambulans. Człowieku, czy wszystko w porządku z tobą? Usiądź, proszę pana, już tutaj do pana przyjedzie ambulans. Tamtego drugiego typa zagarnął transport, więc bardzo dobrze. Przyznał się, że się trochę poobijał, wypadając z tego samochodu, więc no, wezwałem ambulans po prostu, moi drodzy. Gościa sprawdzą, prawda? I wszystko powinno wrócić do normy. I ostatni call-out na dziś, moi drodzy. Ktoś tu ostrzeliwuje naszego funkcjonariusza, z tego co dobrze się dowiedziałem. Tak jest! O kurde, gość! Żeby go nie zastrzelili, co jest? Kobieta strzela i gość. Ja niestety muszę, moi drodzy, ich postrzelić najprawdopodobniej tak, że nic z nich nie zostanie, ponieważ to, to jest już ewidentne zagrożenie życia policjanta. O kurde, uratowałem mu życie, no zobaczcie. Na pewno będzie wdzięczny za to wsparcie, ale no niestety, ty, ty, te dwie osoby już nic z nich raczej nie zostanie. Musimy zabezpieczyć całą ulicę i na tym, moi drodzy, będziemy kończyć. Stop traffic w tym miejscu. Yy, ta area całkowicie jest wyłączona z ruchu. Zapraszam w to miejsce, może jeszcze I L S ich uratuje, no może, może się uda. I M S, sorry, pyk, pyk. Jeśli nie, to oczywiście będzie trzeba też corner w to miejsce. Zapraszam od razu corner. Służby zaczynają tutaj sprzątanie, ja też tutaj muszę zostać i nadzorować całą sprawę. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś uda się z nich wyciągnąć, chociaż patrząc na tą masakrę, która tutaj jest, to nie wydaje mi się. O, gość też miał takie Lambo jak ja. Moi drodzy, o nie, tu leży policjant nam niestety. Pani policjantka, o mój Boże, dobra, wzywamy tutaj, moi drodzy, odpowiednie służby. Sprawa gruba, grubsza niż myślałem. Także ja się tym zajmuję, moi drodzy. Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się podobało, mnóstwo łap w górę, dwadzieścia pięć tysięcy łap i regularnie będziemy wrzucać tę serię. Pamiętajcie, żeby, moi drodzy, wymyślić imię dla nowego policjanta i zaznaczcie w ankiecie, czy w ogóle to jest dobry pomysł, ażeby przebierać po prostu naszą nową postać, prawda, i ją jakoś ukierunkować w tej serii. Dzięki za dzisiaj i do następnego za dwa dni. Pewnie prawdziwe życie będzie za dwa dni. Także do zobaczenia, moi kochani. Trzymajcie się.